Hej, z tej strony Pepeh. Dzisiaj będzie film odnośnie hiszpańskich czołgów. Tutaj oczywiście jest za dużo informacji nie ma. Na razie tylko, że z WOT Expressu prawdopodobnie pomiędzy czwartym kwartałem 2022 i 2023 w grze się mają pojawić te hiszpańskie czołgi. No cóż, czyli mamy jeszcze trochę czasu, jeżeli chodzi o datę. No cóż, nawet tym bardziej ten 2023, więc to jeszcze trochę z czasu. Raczej to oczywiście z WOT Expressu się sprawdza, tym bardziej, że tu nawet jest jeszcze taki screen, oczywiście czołg premium, bo jakby miałoby być inaczej. Także tutaj jeszcze właśnie nawet sprawdziłem te hiszpańskie czołgi. Ich nie ma za dużo, aczkolwiek można tutaj sobie zobaczyć, no jakieś tutaj lighty, medy, tedeki. Więc patrząc po ilości tedeków, to raczej nie będzie tedeków, więc można łatwo wywnioskować, że będą medy po prostu, jako dyszka, które będą wychodzić z lightów, także żeby tutaj zrobić chociażby jedną linię. Tutaj jest nawet kilka takich zdjęć, takich tutaj właśnie bardziej niższe tiery, tutaj taki jakiś AMX, czyli bardziej pewnie jakaś taka konstrukcja francuska. No cóż, zobaczymy, jak to będzie. No także tutaj, no ważne, patrząc nawet po liście czołgów nie jest nie za dużo, także raczej się można spodziewać medów. Tak właśnie też sobie myślałem, że jaka linia mogłaby być, albo ciężkie, albo medy, bo tutaj są raczej najbardziej popularne klasy. No ale jak tutaj zobaczyłem sobie właśnie czołgi, jakie tutaj są w te hiszpańskie, no to będą medy. Oczywiście to nie jest jakieś potwierdzone, tylko patrząc tutaj po tej stronie WG. Także to też to nie można brać za pewnik, bo mogą jeszcze zmienić klasę i zrobić na przykład z któregoś meda jako ciężki, bo tutaj sobie WG też robi zmieniać klasy. I oczywiście te nazwy oczywiście też mogą być inne, bo WG też lubi zmieniać. Dobrym przykładem tu jest Bison T45, czyli ta ciężki włoski premium. Przypominam, że on tutaj się jakoś inaczej nazywać. Więc tutaj też zmienili, więc na przykład mogliby wrzucić tego AMX-a 30E i zmienić nazwę na jakąś hiszpańską, żeby nie było, że to jest AMX.
To nie wiem, no właśnie tak, żeby hiszpańsko brzmiało. No cóż, to jest tylko taka krótka informacja, to jeszcze właśnie przypomnę, że to ma być właśnie czwarty kwartał 2022 i 2023. Także już tu jest całkiem dużo czasu jeszcze. Zwłaszcza, że była jeszcze jakaś tam informacja a propos włoskich TD-ków, także z mojej strony to tyle. Zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Też nie ma co się jeszcze napalać, bo to jest jeszcze sporo czasu, także liczę łapkę w górę, komentarz, subskrypcję i do następnego.